Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie, zapraszam na cotygodniowy horoskop. Dziękuję na wstępie jak zwykle za to, że jesteście, komentujecie, bywacie na kanale, no i mnie tu energetycznie wspieracie. Dziękuję oczywiście za łapeczki w górę, za to, że po prostu tu fajnie wyrażacie swoje emocje. A jak te karty się ustawią dla Was, czego możemy się spodziewać, już Wam to oznajmię. Patrzymy na podstawowe aspekty. Single, rycerz mieczy, osoby zajęte, pięć denarów, osoby szukające pieniędzy, pracy, królowa mieczy, osoby mające pracę, giermek buław, pieniądze, osiem mieczy, totolotek wygrane, siedem pucharów, seniorzy, magik, atmosfera tygodnia, koło fortuny, zdrowie, królowa denarów i nad czym należy popracować słońce, a więc mamy dosyć ciekawy układ, choć początkowo wydaje się no jednak taki zblokowany, nerwowy. No i tutaj single mają nerwową kartę, możecie poznawać w tym czasie osoby burzliwe, negatywnie nastawione, zbyt odpryskliwe, owszem inteligentne, błyskotliwe, ale też takie, które może i ta czasem też nie umieją się gdzieś tam zachować, a więc ta energia będzie taka tutaj dosyć trudna. Wy także możecie ulegać pewnym emocjom. No i trzeba uważać też na nerwowe, niestety, osoby z otoczenia, mężczyzn, którzy mogą przeszkadzać Wam w układaniu sobie życia. Natomiast osoby zajęte mają kartę straty, piątkę denarów, specyficznej straty, bo jest tutaj coś takiego, co wskazuje, że możemy coś utracić. Może być to w kwestii materii, może być w kwestii uczuć, może być to w kwestii jakiejś sytuacji, która wpłynie na jakość naszej relacji. E, tutaj kobiety mogą poczuć się troszeczkę niedopieszczone, kolokwialnie mówiąc, a więc one będą aż prosiły się tych uczuć. Natomiast sytuacja nie będzie taka ciężka, nie będzie taka trudna, jakby się wydawała, bowiem opcje do uratowania, zmiany czegoś będą, ale to od Was będzie zależało i Waszego nastawienia, co Wy z tym tak naprawdę zrobicie. E, tu też kłopoty ze starszą kobietą w rodzinie, przepraszam. Natomiast jeśli szukamy pieniędzy, pracy, mamy królową mieczy, to będzie czas trudny dla nas, surowych ocen, surowych sytuacji, nieprzyjemności lub dialogów, które mogą nas nieco też zdenerwować lub gdzie trzeba pokazać się naprawdę w dobrym świetle, bardzo dyplomatycznie. Czy tutaj możemy osiągnąć jakiś sukces? Tak, ale będzie trzeba naprawdę tą wykazać się dyplomacją, właśnie taktem, umiejętnością do wchodzenia w dobre dialogi, bezkonfliktowe przede wszystkim.
Natomiast jeśli mamy pracę, mamy giermka buław, który to oczywiście mówi o pomocy młodych czy młodszych osób, możecie się też czegoś nauczyć. No jest to ogólnie czas dynamicznych wydarzeń, wiadomości, ruchu, podróży, zmian, ale korzystnych też układów międzyludzkich, gdzie będziecie na przykład też coś na dobrą sprawę zaczynać od początku lub coś będzie wymagało ponownej weryfikacji. Finanse. Mamy osiem mieczy, no i totolotek, siedem pucharów. siedem pucharów na totolotka, tak, gry losowe. No tutaj do wyboru, do koloru tych gier będzie, tak, opcji, kasyno, nie wiem, jakieś inne kwestie, które możecie uznawać za grę losową, hazardową. Natomiast uważajmy na iluzję złudzenia niestety, tak, bo możemy więcej sobie wyobrazić, tak, dokonywać fałszywych wyborów poprzez złe emocje, szczególnie, że te finanse zblokowane, nerwowe, jakieś uwięzienie. Też uważajmy, byśmy na przykład nie zadłużyli się w związku z jakimiś kwestiami, szczególnie finansowymi, bo będziemy myśleli, że na przykład weźmiemy jakiś kredyt, to nam pomoże w rozwinięciu czegoś, a to nas bardziej roz, tutaj rozbije, czy właśnie uwięzi w jakimś martwym punkcie. Seniorzy, magik. Magik jest kartą sprytu, tutaj umiejętnego, elokwentnego załatwiania spraw. W tym czasie indywidualnie podejdziecie do wielu kwestii. Możecie spotkać się z urzędnikiem, prawnikiem, lekarzem. Tutaj pilnujcie wszystkiego, co jest związane z finansami, ale nie tylko. Magik to też załatwienie spraw w ramach relacji, albo to wy będziecie takimi manipulantami lub ktoś może was zaczarować, zmanipulować. Oczywiście wszystko zależy od kontekstu, tak? Magik ma i dobre, i złe cechy, a więc przekonacie się, z jakim magikiem wy będziecie mieć do czynienia i jakim wy magikiem będziecie w stosunku do innych. Atmosfera tygodnia, koło fortuny, zmienność, raz na górze, raz na dole, a więc niczego pewnego nie będzie, wszystko będzie zmienne, tak? Chociaż dla osób, które czekają na jakieś konkretne, dobre zmiany, może być to na przykład tydzień pełen pozytywnych niespodzianek. E, aspekt zdrowia, królowa denarów, spotkanie z kobietą, panią doktor, lekarz lub inną osobą, która zajmuje się zdrowiem, e, która to jest jakby e, prywatną instytucją, możemy zapłacić za jakąś usługę, badanie, e, no bo jest to karta inwestycji, pozytywnych inwestycji oczywiście, gdzie tutaj możemy dowiedzieć się czegoś ważnego i coś załatwić istotnego. Zwróćmy uwagę na gastrykę, przemianę materii, no i generalnie to jest czas, żebyśmy tutaj naprawdę wzięli się za spo-, swoje sprawy i bardzo mocno inwestowali.
No i nad czym należy popracować? Słońce. Słońce jest taką fajną kartą, bo mówi o powodzeniu, sukcesie. E, powinniśmy się cieszyć z tego, co mamy, ale też pra-, promieniować tą energią, czyli praca nad tym, by być szczęśliwym. Bardzo to takie kuriozalne i specyficzne, ale właśnie w tej karcie jakby szczęście powinno być tym, co płynie z naszego wnętrza, co jakby trzeba sobie w sobie wyrobić, no i ta radość będzie udzielała się też innym, więc tutaj warto nad tym po prostu popracować. Tak więc zwróćcie na to uwagę, drogie osoby spod znaku barana. Ja za chwilę przejdę tutaj do osób spod znaku byka. Już patrzymy dla Was, drogie osoby spod znaku byka. I już patrzymy jak dla Was. Dziękuję oczywiście za przepiękne <clears throat> komentarze, za to, że jesteście, że bywacie na kanale. No i jak zwykle tutaj za to, że dajecie łapki w górę, no te algorytmy e, gdzieś tam są ważne, prawda? E, ale e, najistotniejsze jest to, czy horoskopy gdzieś tam się troszkę podobają. Jeśli macie jakieś sugestie, e, jeśli chodzi o kategorię, no to tutaj możecie oczywiście dodawać w komentarzach to, co macie na myśli. Chętnie przeczytam i dziękuję oczywiście. No i zobaczmy, tak, karty, jakie tu się prezentują. Dla singli dziewięć mieczy, osoby zajęte sześć denarów, osoby mające ochotę szukać pieniędzy, pracy sześć pucharów, sześć buław dla osób, które mają pracę, finanse, sprawiedliwość, totolotek, gry losowe, rycerz denarowy, władczyni dla seniorów, dwa denary w atmosferze, zdrowie gwiazda i nad czym należy tutaj popracować król buław. No i mamy układ dosyć ciekawy, chociaż single mogą nie do końca być zadowoleni, bo mają kartę napięć, lęków, obaw. No możecie ciężko podchodzić teraz do ludzi, do, do własnych możliwości, do tego, czy w ogóle w przyszłości kogoś poznacie. Jest to karta takiego patrzenia na wszystko z obawami, no i właśnie takim wręcz przerażeniem. To przerażenie będzie największą blokadą wbrew pozorom, bowiem ten strach będzie miał wielkie oczy, czarnowictwo będzie przeszkadzało. Jeśli pokonacie w sobie to i na przykład użyjecie intelektu nie do obaw, nie do wymyślania czarnych scenariuszy, możecie nawiązać ciekawe relacje, ale też oczywiście w jakimś sensie ogólnie odciąć się możecie też od złych emocji, złych relacji, złych odczuć właśnie. No ale wszystko zależy, jak wy do tego podejdziecie. Największe cierpienie w tej karcie zadajemy sobie my sami tak naprawdę, a więc warto się nad tym po prostu zastanowić.
Sześć denarów z kolei dla osób, które mają tutaj kogoś. Jest to karta równowagi w, w dawaniu i braniu. Jeżeli liczymy na to, że partner, partnerka coś zrobi dla nas, tak, wyjdzie z inicjatywą, zechce z nami rozmawiać, negocjować, zmieniać. Natomiast my musimy być gotowi na to też, co chcemy zmienić, na co się zgodzimy, na co się nie zgodzimy. Jest to karta też właśnie aspektu tego, że, że jak na przykład często dajemy, dajemy, no to w którymś momencie trzeba to wyrównać, tak? A jeśli bierzemy, bierzemy tak, że gdzieś tam energie muszą być zracjonalizowane, by ta równowaga nastąpiła i wtedy ta relacja będzie bardzo dobrze funkcjonowała, ale musimy właśnie mieć jakiś plan, schemat, co chcemy, czego nie chcemy i jak się do tego wszystkiego ustosunkujemy, czas rozmów, właśnie negocjacji. Sześć pucharów dla osób, które szukają pieniędzy, pracy, mówi, że możemy wrócić do przeszłości w jakimś sensie lub przeszłość będzie odgrywała tutaj rolę. Osoby z otoczenia bliskiego, rodzina lub znajome pomogą nam na przykład w znalezieniu tutaj, że tak powiem, aspektu związanego oczywiście z pracą. Za chwilę wrócę i już tutaj do Was wracam, a więc aspekt szóstki pucharów niesie nam oczywiście informację, że znalezienie pracy, tak, najbliższe otoczenie nam pomoże. E, może być to powrót do placówki, osób, miejsc właśnie z przeszłości. No i generalnie znajdziemy się też w miejscu, które gdzieś tam będzie nas otaczać taką rodzinną atmosferą. Bardzo dobra karta. Natomiast jeśli chodzi o aspekt posiadania pracy, sześć buław mówi o zwycięstwie, radości, sukcesie, awansie, no, dobrych układach, pochwale, pochwałach, które gdzieś tam będą. Będziemy w centrum, no i osiągniemy coś spektakularnego, a więc karta dająca szerokie perspektywy, dumę z siebie. No tutaj warto się wysilić, bo ta szóstka buław to jest naprawdę super opcja, gdzie na przykład po trudach, jeśli pytamy się, czy coś się nam uda, tak jak najbardziej. No i ten awans społeczny, finansowy, zawodowy przede wszystkim jest możliwy. Natomiast jeśli chodzi o aspekty tutaj finansów, sprawiedliwość i rycerz denarów w aspekcie oczywiście związanym z totolotkiem, czy możemy grać? No, tutaj jakby karta jest taka stateczna, bezpieczna, może oznaczać po prostu w jakimś sensie wygrane, mm, po prostu takie groszowe, można powiedzieć, szczególnie, że w tych finansach w ogóle nie mamy mocnej karty sprawiedliwość, a więc racjonuj, e, oceniaj sytuację, uważaj na formalności, prawo, rób wszystko zgodnie z prawem, żeby te finanse no tutaj jeszcze bardziej nie były pokrzywdzone w jakimś sensie, bo sprawiedliwość jest pewnego rodzaju ostrzeżeniem. Możemy też tutaj podpisywać jakieś dokumenty w związku ze sprawami finansowymi właśnie jakieś ważne. Natomiast to tolotek, no tak jak mówię, to gdzieś tam pewne wygrane mogą być, ale nie jakieś bardzo spektakularne, właśnie nie takie związane z jakimś big wow, że będziemy zadowoleni niezwykle. Natomiast seniorzy mają kartę władczyni, kartę siły kobiecej, albo to wy będziecie taką, takową reprezentować, albo po prostu tutaj będziecie w otoczeniu kobiety matki, tak, w jakimś sensie, czyli może chodzić o córkę, w ogóle o osoby, które gdzieś tam będą otoczone energią macierzyństwa. Jest to karta uroczystości, zadowolenia, spełnienia, obfitości, tak, spełnienia w relacji, zadowolenia z siebie, perspektyw i pozytywnego załatwiania spraw, a więc ten tydzień będzie dla Was bardzo korzystny. Atmosfera. Dwójeczka denarów, łączenie przeciwieństw, tak zwanych kilku srok za ogon, gdzie to Wy będziecie koordynatorami pewnych spraw, wydarzeń. Gwiazda jest na zdrowie, spełnienie marzeń. Oczywiście <laughs> zawsze przy tej karcie mówię, uważaj, o czym marzysz, ale generalnie jest to karta bardzo pozytywna, karta bycia przy nadziei, czyli na przykład karta ciąży, ale też i spełnienia oczekiwań. Chcemy być zdrowi, chcemy, by coś się wycofało, usunęło, by leki zadziałały, by jakaś terapia miała bardzo korzystny na nas wpływ. Tu karta po prostu wskazuje na to, że coś dobrego właśnie się wydarzy. Możemy też dostać bardzo dobre wiadomości i generalnie karta nie ma właściwie złych aspektów, choć uważajmy na przepływ wody w organizmie ogólnie jako taki i delikatność dłoni, tak? Tutaj już na tej karcie, tak, ktoś tutaj pisał właśnie, że karty są zmacerowane, jak to się mówi, e, używane, tak, no tak jest, no rzeczywiście wyglądają może nie tak pięknie jak na początku, ale na tej karcie właśnie tutaj gwiazda, kobieta e, gdzieś tam trzyma dzbany z wodą i tak jakby ten symbol rąk, delikatności rąk może być dla Was pewnego rodzaju znakiem. No i nad czym popracować? Król Buław. Jest to karta oczywiście silnej dyscypliny, no i narzucania woli. Może też chodzić o to, że na przykład zbytnio poddajemy się komuś czemuś i nie walczymy z tym, a więc dyscyplina na każdym poziomie, by wziąć się za ważne sprawy, ale też i relacje, które mogą nas ograniczać, tłamsić. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i przechodzimy dalej do bliźniąt. Już patrzymy, drogie bliźnięta, bardzo się cieszę, że jesteście. Już patrzymy.
Dziękuję oczywiście za przepiękne komentarze, za to, że tutaj działacie na kanale. Spójrzmy na aspekty, które Was tutaj zawsze interesują. Bardzo dziękuję także za łapeczki w górę, za, za to, że przycupniecie, obejrzycie horoskop. Mam nadzieję, że się coś podoba tutaj w, w tych, tych aspektach. E, nie bójcie się też złych kart, tak zwanych złych kart, takich napiętych, bo one też gdzieś tam mają po prostu nam coś ważnego do przekazania, a niekoniecznie musimy się tego obawiać, tak? Jakby traktujmy to jako informację, ostrzeżenie, zrozumienie. Zobaczmy zatem podstawowe aspekty, tak? Sześć pucharów dla singli, osoby zajęte sześć buław, osoby szukające pieniędzy, pracy królowa mieczy, osoby mające król, pracę król pucharowy, cztery buławy na finanse, totolotek pięć mieczy, seniorzy dziesięć denarów, aspekt atmosfery tygodnia dziewięć denarów, zdrowie osiem pucharów, no i nad czym należy popracować siedem denarów. Tak więc tutaj, jeśli chodzi o te aspekty, jest to istotne. No i zobaczmy, tak, mamy oczywiście singli, sześć pucharów, być może powrócicie do czegoś, kogoś z przeszłości, karta jakichś zaproszeń, uroczystości, także wpływów rodziny lub otoczenia na nasze życie. Może też chodzić, że ktoś w otoczeniu jest nami zainteresowany i po prostu nam to okaże w bardzo miły, serdeczny sposób. Natomiast sześć buław dla osób, które mają tutaj kogoś, sześć buław jest kartą męską, generalnie zwycięstwa męskiego, sukcesu. Może oznaczać, że ci mężczyźni będą nadawać bardzo mocno ton. Może też oznaczać, że w ogóle będziemy świadkami sukcesu, który gdzieś tam przełoży się na jakość relacji. Generalnie czas zwycięstwa, dobrych wiadomości, radości, spełnienia, obfitości. Jeśli szukamy pieniędzy pracy, mamy Królową Mieczy, no jest to karta tutaj trudnych wyzwań dla nas, ciężkich wyzwań, ciężkich na przykład spotkań z przyszłymi pracodawcami lub próba pokonania kogoś, czegoś, kto jest na wysokim poziomie lub tak, za taką się osobę czy miejsce uważa. Tutaj trzeba bardzo dyplomatycznie podchodzić do wielu kwestii, bowiem z Królową Mieczy się nie walczy, ona jest specyficzną tutaj postacią i ona może tutaj dyktować nam mocno warunki, a więc możemy być też na przykład też mocno sprawdzani przy tej karcie, tak, że ktoś może dokumenty nasze C V, wypyty, nasze C V, czy może nas po prostu wypytywać o pewne kwestie, co może być też drażniące.
Natomiast jeśli mamy pracę, mamy króla pucharowego, tu już zupełnie lepiej, lżej, e, karta miłego, serdecznego mężczyzny, który może nam pomóc w ramach zawodowych, oznacza pomoc, em, opiekę, e, no i takie dobre relacje międzyludzkie, także propozycje, e, no i e, takie pojednanie, jeżeli na przykład mieliśmy konfliktowe kwestie. No i tutaj na pewno czas zadowolenia z siebie też jak najbardziej. Natomiast tak, finanse. Mamy cztery buławy i pięć mieczy na gry losowe. Gry losowe tutaj to jest w karcie, to są one w karcie oczywiście porażki mimo wszystko, na pierwszym rzucie tak, a więc nie wysyłajmy bardzo dużej ilości tych kuponów, ani nie chodźmy gdzieś tam do kasyna, czy gdzieś do takich miejsc, gdzie no po prostu w jakimś sensie no wydajemy te pieniądze. Owszem, teoretycznie możemy wygrywać jakieś pieniądze, bo w finansach mamy tutaj pewnego rodzaju zwycięstwo, triumf, ale on, ten triumf może nie dotyczyć właśnie w jakimś sensie gier losowych. Może oznaczać zupełnie inne przypływy, inne drzwi otwierające się w kwestii materii. Seniorzy. Seniorzy mają kartę dziesiątki denarów. Zajmijcie się i zwróćcie uwagę na sprawy zdrowotne, także spójrzcie na sprawy rodzinne, finansowe, spadkowe i coś z przeszłości też może do Was wrócić. Karta jakiejś ważnej uroczystości, ważnych rozmów, zacieśnienia więzi, obfitości, ale też i jakiegoś przypływu pieniędzy. Natomiast atmosfera tygodnia jest dziewięć denarów, a więc bądźmy asertywni w tym tygodniu i dbajmy o swoje interesy. Osiem pucharów na zdrowie. Osiem pucharów to karta izolacji, możemy odejść od kogoś, czegoś, czyli na przykład od terapii lekarza lub po prostu zakończy się współpraca nasza z lekarzem nieoczekiwanie. Może być z naszej winy, a może być tak, że po prostu nagle dowiemy się, iż na, nasz lekarz po prostu już nie będzie nas prowadził. Generalnie karta mówiąca o tym, by zwrócić na układ hormonalny, przepływ wody w organizmie, układ moczowo-płciowy, stopy, nogi, kolana. No i tutaj owszem, izolacja jest wskazana, ale niezbyt długa, bo możemy niestety w jakimś sensie przesadzić, tak, karta depresji. No i karta zainteresowania się alternatywnymi źródłami, tutaj sposobami leczenia, ziołolecznictwem, jogą, no czymś, co jest niestandardowe, nietradycyjne właśnie. No i nad czym popracować? Siedem denarów. Nad cierpliwością, anielską wręcz cierpliwością. Jeżeli jesteśmy zbyt zdystansowani, jak ta kobieta na karcie, lub zbyt sceptyczni do pewnych osób, ostracyzm się kłania czasem, to musimy to zmienić w sobie, bo to nam będzie przeszkadzało. Pamiętajmy, że to, co zbierzemy, to To, co zasiejemy, przepraszam, to zbierzemy, a więc tutaj jakby ta energia jest oczywistą. Starajmy się nie popełniać tych samych błędów, ale być też cierpliwym, jeśli chodzi o owoce naszej pracy. Tak więc najważniejsze jest robienie tego, co jest tu i teraz, bowiem to przyniesie pewnego rodzaju efekty, czy, czy wyda plony. Od Was zależy, jakie one będą. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, do zobaczenia. Hej!